Ja wiem, o czym powinienem mówić, ale powiem o czymś innym. Ten wydział miał góry i doły. I to nie tylko w okresie, który ja pamiętam.
Mniej więcej od lat dwudziestych ubiegłego wieku Wydział Fizyki Hoża zaczęły być postrzegane na świecie jako takie doskonałe centra naukowe.
Myśmy bardzo szybko dowiedzieli się od naszych profesorów, jakie ważne konferencje odbywały się tutaj w okresie międzywojennym, jak profesor Pieńkowski dostał pieniądze na rozbudowę Hożej.
Widać było tych, tych wybitnych fizyków, którzy, którzy chodzili po Hożej. I
Wydział wyglądał zupełnie inaczej niż teraz. Dzisiaj rozmawiamy na Pastera i budynek fizyki ma mniej więcej rozmiary połowy kampusu z onych czasów na krakowskim Przedmieściu.
W tamtych czasach bycie studentem to było praktycznie rzecz biorąc bycie na uczelni omalże dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Studentów było wprawdzie mniej, ale nie znowu tak drastycznie. Nas, nas było ponad stu.
myśmy się zajmowali fizyką, oprócz tego jeszcze niektórzy się zajmowali, zajmowali sportem.
To było takie miejsce, które rzeczywiście było ostoją znakomitej nauki, znakomitej jakości.
W trzydziestym dziewiątym roku, jak wyszli Niemcy, przyszedł facet, który mówi, że jest z tego samego uniwersytetu, gdzie Pieńkowski był, miał doktorat honorowy i chciałby obejrzeć to. Po dziesięciu dniach ten sam facet w mundurze oficera S S z ciężarówkami przyjechał tu i wywieźli no to wszystko. To była katastrofa.
Po wojnie Wydział Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego powoli się rozwijał, powstawały nowe instytuty, nowe zakłady, nowe katedry. Ten budynek dość dobrze zniósł powstanie warszawskie, znaczy nie był do końca kompletnie zburzony. Były dziury w dachu, powybijane okna, ślady po kuli.
Hoża właściwie nie miała niczego. Dobrą wolę, budynek i tyle.
To nie było tak jak teraz, że większość aparatury można kupić, zamówić. Musiałam nawijać cewki Helmholtza, które były tej wielkości, prawda, i człowiek jak na, działał jak żywy naciąg.
Doświadczalnik, żeby cokolwiek zrobić w fizyce, potrzebuje warsztatu pracy. Często bardzo kosztownego, bardzo unikalnego.
Teoretykowi wystarcza kartka papieru.
Na pierwszych latach, pamiętam, zawsze mnie dziwiło, że jak na przykład jakieś bardzo skomplikowane równanie i ma cztery prawdziwe rozwiązania, ale tylko jedno, które sprawdza się w życiu. Koledzy teoretycy zawsze te trzy roz, rozpatrywali, a na to czwarte, które tak naprawdę potem praktykowi się przydawało, to jakoś nie natrafiali.
Drugi dramatyczny moment dla Hoży to był rok sześćdziesiąty ósmy.
Myśmy mieli bardzo wielu kolegów pochodzenia żydowskiego. Myśmy mieli profesorów, asystentów pochodzenia żydowskiego. I w zasadzie oni wyjechali za granicę.
Niektórzy zostawali tak jak ja i inni. To był moment, w którym przyjście na Hożą było dla nas relaksem. Myśmy się czuli w domu, myśmy się czuli otoczeni przyjaciółmi i pracowaliśmy normalnie.
Niektóre wydziały na uniwersytecie zostały rozwiązane.
Mnóstwo osób straciło pracę. U nas dzięki znakomitej postawie dziekanów i, i profesorów, głównie profesora Pniewskiego, my byliśmy zwarci i nie do ruszenia.
W tym czasie Wydział Fizyki i Matematyki podzielił się na dwa wydziały.
No i zaczęliśmy studiować w roku osiemdziesiątym, kiedy standardowe życie studenckie mieszało się z politycznymi wydarzeniami, które wtedy było, było ich w nadmiarze, bym powiedział.
Przed wprowadzeniem stanu wojennego studenci Wydziału Fizyki zorganizowali strajk bezterminowy i okup-, okupacyjny, czyli na Hożej mieszkało stu czy stu pięćdziesięciu studentów.
No, spało się na sali S D T, nieistniejącej obecnie na Hożej. Profesor Pniewski przynosił nam bułki rano, były wykłady dodatkowe. Krzysztof Kelus przyszedł zaśpiewać z gitarą. Strajk no, związał nas niesamowicie, zarówno na roku, jak i, jak i między latami.
W czasie stanu wojennego myśmy postanowili organizować takie struktury, które, które już wtedy były niejawne, żeby, żeby coś w czasie tego stanu wojennego robić. W szczególności, żeby zachować kontakt między rozmaitymi ludźmi czy rozmaitymi jednostkami.
Uczelnia była zawieszona. Tutaj nie było kwestii, no, czy partia, czy, czy, czy cokolwiek. To był tak elitarny kierunek i tak trudno było jak gdyby tu się utrzymać, że ktoś, kto chciałby robić karierę, nie mając do tego uzdolnień, nie miał żadnych szans. Tutaj na, na Hożej była absolutna enklawa pod względem politycznym.
Jeden ze znanych konstruktorów komputerów, pan Karpiński, No, jakby to powiedzieć, miał kłopoty właśnie polityczne. Wydział stworzył mu pewną taką, nazwijmy, niszę, w której on mógł no, realizować swoją pasję. On zbudował własny polski komputer od początku. Hoża jest kolebką internetu polskiego, wspólnie z astronomami. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku pierwsza łączność internetowa międzynarodowa była właśnie z Wydziału Fizyki. Tą datę uważa się za w ogóle narodziny polskiego internetu. Tu. W końcu żeśmy chyba, nie wiem, podłączyli tysiąc trzysta szkół, pisali pierwsze podręczniki, to, nie wiem, uczyli tych nauczycieli. Dziekan i tego, wszyscy przymykali oko, dali nam lokal nawet i, i pozwolili to robić, bo widzieli, że nagle Wydział Fizyki zaczyna robić coś, co zmienia rzeczywistość w tym kraju.
To przekonanie, że to jest takie właśnie otwarte miejsce, przejawiało się z tym, że kiedy już zostałem studentem, to miałem takie wrażenie, że mogę zaczepić każdego na korytarzu i prosić go o pomoc, niezależnie od tego, kto to jest.
Tu jest taki bakcyl, który powoduje, że wszyscy są sobie życzliwi. Bo jest to olbrzymia przygoda i naukowa, i intelektualna, i taka życiowa.
W tej chwili nasz wydział zajmuje się obiektami tak dużymi jak cały kosmos i tak małymi jak cząstki elementarne. Uczenie nanotechnologii bez uczenia chemii, tylko na Wydziale Fizyki, byłoby bez sensu. W związku z tym mniej więcej w dwa tysiące piątym roku powstał pomysł stworzenia wspólnego kierunku łączącego chemię i fizykę. Studiowanie na inżynierii nanostruktur daje zupełnie unikatową możliwość, żeby tworzyć materię, która nie występuje w przyrodzie, która jest zaprojektowana i wymyślana zupełnie przez człowieka, którą można potem wykorzystać zarówno w elektronice, jak i w biologii, medycynie, w ogniwach słonecznych i tak dalej, i tak dalej. Staramy się, aby nasi studenci włączali się w najważniejsze badania, które są obecnie prowadzone w dziedzinie nanotechnologii.
No my mamy pięć dni zajęć w tygodniu, od rana do wieczora, musimy dużo robić w domu. Ale moim zdaniem naprawdę warto, bo tutaj naprawdę czegoś się dowiadujemy, naprawdę się czegoś uczymy. Tak jak mówiłem, poznajemy działanie świata. Mnie to fascynuje.
Dzięki wsparciu Unii Europejskiej nasi studenci mogą po pierwsze studiować w takim pięknym budynku, po drugie robić prace licencjackie i magisterskie w najnowocześniejszych laboratoriach, a po trzecie mieli okazję wyjeżdżać na międzynarodowe szkoły i konferencje, żeby poznawać świat ludzi.
Mogliśmy prowadzić badania na światowym poziomie. Następnie ze swoimi wynikami mogliśmy jeździć na konferencje, publikować je w czasopismach.
Można było już zasmakować tak naprawdę czegoś wyżej niż tylko takiego zwykłego studiowania.
Nasi studenci wracali z tych konferencji pełni entuzjazmu, proponowali nowe tematy badawcze, zarówno na Wydziale Chemii, jak i na Wydziale Fizyki. To było ogromnie inspirujące.
Na naszym wydziale studenci też uczestniczą w badaniach naukowych, czyli tworzą naukę.
Student na Wydziale Fizyki jest traktowany jako szansa na rozwój i całego wydziału, i w ogóle kadry. W związku z czym studentów traktuje się naprawdę fajnie i ja bardzo miło wspominam współpracę z praktycznie każdym z naukowców.
Nowy budynek to również oprócz fantastycznej, nowoczesnej, unikatowej aparatury przestrzeń, która sprzyja integracji środowiska. Mamy miejsce na dyskusje naukowe, spory naukowe.
Są tacy, którzy wiedzą, że tutaj mogą, oprócz tego, że się uczą, nabyć innych umiejętności, takich właśnie jak są na, na różnego rodzaju prezentacjach, pokazach.
Podczas studiów na Wydziale Fizyki wszyscy myślą, że czeka ich tylko liczenie, siedzenie nad książkami przy komputerze. Na szczęście tak nie jest. Mamy mnóstwo zajęć laboratoryjnych, gdzie robi się eksperymenty, a w godzinach wolnych, żeby zachęcić uczniów i nie tylko do przychodzenia na Wydział Fizyki, można naprawdę się pobawić, poszaleć trochę z ciekłym azotem, z ogniem.
Całą fizykę jesteśmy w stanie pokazać w bardzo ciekawy, przystępny i wybuchowy sposób.
Współcześni młodzi ludzie może woleliby oglądać wszystko w, w pieleszach domowych przed ekranem komputera, ale proszę mi wierzyć, że studenci bardzo lubią, bardzo lubią oglądać, dotykać. Każdy wykład związany z dziedziną eksperymentalną jest ilustrowany takimi pokazami.
Znajdujemy się w tej chwili w historycznej sali Wydziału Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego. Jest to sala duża doświadczalna, która została ukończona staraniom profesora Stefana Pieńkowskiego w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku.
Bo tam byli znani naukowcy właśnie na Hożej i sala duża doświadczalna, to była taka duża sala wykładowa, gdzie był stół do pokazów.
Nie wyobrażałem sobie, żeby można było prowadzić lekcję czy wykład bez pokazów. To jednak pozostaje w głowach słuchaczy. To, to zupełnie inaczej się odbiera niż słowo mówione albo wyświetlane na tablicy.
Najbardziej utkwił mi w pamięci pokaz z bardzo długą falownicą, kiedy profesor, tłumacząc zjawisko, wyglądał jak taka fala biegnąca z radością przez salę tą doświadczalną. Wiele ciekawych eksperymentów, stwierdzeń profesora Grünberga czy profesora Wróblewskiego starałam się potem wykorzystać w swoich własnych wykładach.
Wydział Fizyki uchodzi za wydział stricte męski. W naszym roczniku zostały utworzone nowe kierunki, które wprowadziły dużo więcej kobiet na wydział. Na takim kierunkach jak inżynieria nanostruktur to jest około trzydzieści do czterdziestu procent dziewcząt wśród studiujących. Myślę, że głównie przez to, że jest to połączenie fizyki i chemii.
Na nanostrukturach chodzimy też na laby na Wydział Chemii. One dużo dają takiego obycia laboratoryjnego i kiedy się tam wchodzi, to wiele osób pierwszy raz bierze w rękę probówkę, no a po tych laboratoriach możemy wejść i, i już sami coś robić.
Urządzenie, które tutaj mamy zainstalowane, jest to maszyna do wzrostu bardzo cienkich warstw atomowych związek molekularnych. Przez bardzo cienkie warstwy rozumiemy warstwy o grubości schodzących do jednej monowarstwy atomowej.
Mogą tutaj przyjść studenci, by wziąć udział w, w hodowaniu takich struktur, następnie w badaniu ich. Zatem mogą się przygotować do pracy później w różnych instytutach.
My szukamy takich zjawisk fizycznych w naszych materiałach półprzewodnikowych, które pozwolą na stały postęp w nowych zastosowaniach półprzewodników w najróżniejszych dziedzinach.
Mamy okazję poznać naukę tak, jak wykonuje się ją w profesjonalny sposób, tak jak pracują nowoczesne laboratoria w całej Europie.
To bardzo specjalny kierunek studiów jest, znaczy szalenie wymagający, bardzo trudny, ale tak naprawdę przygotowujący do każdego rodzaju pracy później i w każdej sytuacji da, można dać sobie radę.
Jest ten trening, który zaczyna się na wykładzie z matematyki czy analizie i algebrze i część po tym wykładzie, jak go przejdzie, uważa, że po tym to już nic ich nie zatrzyma, że mogą się chińskiego, nie wiem, czegokolwiek nauczyć, a część jest zachwycona, że chce to pogłębić, prawda?
Jeden z doktorów powiedział, że jest taki moment podczas pracy naukowej, że przez pięć sekund człowiek ma świadomość, że jest jedynym depozytariuszem wiedzy na całym świecie. Wiedzy o tym, co właśnie odkrył. I on mówi, że dla tych pięciu sekund warto studiować i warto pracować jako fizyk. Ja chcę zostać naukowcem i mam nadzieję, że kiedyś doświadczę te, te, tego uczucia.
Studenci muszą sobie zdawać z tego sprawę, że na uniwersytecie, nawet na fizyce, Oni dostają wykształcenie, natomiast zawód to jest zupełnie co innego, ale zawodu można się nauczyć w pół roku. Natomiast wykształcenie to jest coś bardziej cennego.
A to jest bardzo potrzebne, jeżeli powiemy sobie, że mamy problem i podejdziemy do niego w ten sposób, że ten problem na pewno ma rozwiązanie, tylko muszę znaleźć tutaj jakieś warunki, muszę znaleźć tutaj jakieś dane, które mi to pomogą zrobić, to to jest coś, co w każdej firmie, w każdym przedsiębiorstwie jest potrzebne. Ludzi, którzy mają pozytywne spojrzenie na problemy, które niektórym wydają się beznadziejne.
No jest bardzo dużo fizyków pracuje w bankowości, ubezpieczeniach, prawda, są analitykami finansowymi. No, to są zawody, w których można się znaleźć w sposób fantastyczny i być świetnym pracownikiem właśnie przez to, że ma się to podejście, że nie wiem, ale się dowiem.
Przed pójściem na studia oczywiście miałem jakiś tam ścisły umysł, natomiast Wydział Fizyki zamplifikował moje analityczne myślenie, dzięki czemu założyłem wydawnictwo, które zajmuje się tworzeniem i wydawaniem gier karcianych, planszowych i R P G, gdzie to myślenie się bardzo przydaje.
Nie ma bezrobocia wśród studentów fizyki. Nie muszą się tego bać, ale muszą być naprawdę dobrzy, żeby pójść w najlepsze miejsce. Warto. Naprawdę warto.